Fundacja Kazimierz zaprosiła artystów i artystki z Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych oraz mieszkańców Puław do udziału w nietypowym projekcie. W Akademii Sztuki Awangarda przy ulicy Centralnej malarze mieli za zadanie przeniesienie na płótno historii opowiadanych przez Puławian.
Zamysł akcji jest taki, że realizujemy projekt artystyczny z mieszkańcami Puław i to jest początek takiego dużego projektu, który chciałem zrealizować w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli drugie sympozjum naukowe, artystyczne, czyli nawiązanie do pierwszego sympozjum z sześćdziesiątego szóstego roku, jakie się odbyło w Puławach. I ten projekt dzięki mojej współpracy z Akademią Sztuk Pięknych w Warszawie jest realizowany dzisiaj. I pracownia Michała Szyszkiewicza i Antoniego Starowiejskiego przyjechała dzisiaj razem ze studentami do Puław realizować projekt malarski, który polega na tym, że mieszkańcy chętni w różnym wieku opowiadają swoje historie związane z Puławami, a studenci mają zadanie to zobrazować, zilustrować według własnej wizji. Puławianie na pewno mają coś do powiedzenia, ale też chodzi o to, żeby stworzyć miejsce, gdzie oni, to jest tymczasowe miejsce w tym momencie dzisiaj, ale miejsce, gdzie oni mogą coś powiedzieć na temat swojego właśnie życia i, i swoich historii dotyczących tego miasta, ale też taki element, który zostanie zapisany, czyli te płótna też będą żyły swoim życiem potem i będą obrazowały te wspomnienia czy jakieś elementy z życia mieszkańców, więc to też jest, to ma wielorakie znaczenie, bo też przybliża studentów w ogóle z akademii do mieszkańców, też mieszka-, znaczy studenci warszawscy, którzy są przecież, pochodzą z różnych miast, widzą może pierwszy raz w życiu Puławy w ogóle, spotykają się z mieszkańcami, mieszkańcy mają możliwość spotkania młodych ludzi, studentów, bo przecież wiemy o tym, że studentów bardzo mało można spotkać w Puławach, więc to jest takie wieloaspektowe działanie. Dzięki mojej współpracy z Akademią studenci różnych pracowni będą przyjeżdżać do, do Puław systematycznie z Akademii Sztuk Pięknych, ale nie tylko, też z Wydziału Artystycznego U M C S i realizować różnego typu działania z, z mieszkańcami Puław. I planujemy właśnie finał te, tych wszystkich realizacji e, prawdopodobnie na maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I to będzie e, właśnie drugie sympozjum e, artystyczno-naukowe w Puławach.
Inspiracją do akcji było Sympozjum Artystów, Plastyków i Naukowców w Puławach, które odbyło się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku pod hasłem Sztuka w zmieniającym się świecie. Zadaniem zebranych wówczas artystów była integracja techniki ze sztuką w kontekście miasta. Współczesne działania fundacji w Puławach mają być kontynuacją i rozwinięciem tej idei. Prace stworzone podczas spotkań można podziwiać od środy trzydziestego listopada od godziny szesnastej.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.